Czy kiedykolwiek zastanawiałeś się, co dzieje się z ciałem i umysłem osób starszych, które regularnie się masturbują? Jeśli masz ponad pięćdziesiąt lat, ten temat może rezonować z tobą w głęboki sposób. W naszych kulturach rozmowa o seksualności w starszym wieku jest nadal tematem tabu, czymś, co często ukrywa się pod zasłoną dyskomfortu lub milczenia. Ale dziś chcę omówić nauki medyczne i psychiczne, ponieważ jako seksuolog i lekarz specjalizujący się w osobach starszych, kluczowe jest zrozumienie, w jaki sposób masturbacja wpływa na fizyczne i emocjonalne samopoczucie osób starszych, które regularnie ją praktykują. Zniszczmy mity otaczające przyjemność w starszym wieku i zrozummy, jak może ona wpływać na życie tych, którzy jej doświadczają, zarówno pozytywnie, jak i negatywnie. Niniejszy materiał skierowany jest do osób dorosłych, zwłaszcza tych, które żyją już w drugiej połowie swojego życia. Zacznijmy od natury masturbacji. Jest to czynność, która niezależnie od wieku ma potencjał do generowania przyjemności fizycznej i jednocześnie rozładowywania napięcia w ciągu całego życia. Praktyka ta jest doświadczana na różne sposoby, a w starszym wieku nie jest wyjątkiem. Wraz z wiekiem ciało przechodzi szereg naturalnych zmian, zarówno w układzie hormonalnym, jak i w fizycznej wrażliwości, które wpływają na nasz związek z przyjemnością i pożądaniem seksualnym. Dla osób starszych masturbacja może być sposobem na utrzymanie więzi z własnym ciałem. Poziom testosteronu i estrogenu naturalnie spada wraz z wiekiem, co może zmieniać częstotliwość i intensywność pożądania seksualnego. Należy jednak podkreślić, że pożądanie nie znika, zmienia się jedynie sposób, w jaki się objawia. Masturbacja staje się zatem sposobem na odkrycie i ponowne odkrycie własnej przyjemności, bez oczekiwań i presji, które często towarzyszą intymności w młodości. Jakie są fizyczne i emocjonalne korzyści z masturbacji w starszym wieku? Badania medyczne wykazały, że regularna masturbacja ma wiele pozytywnych skutków dla organizmu. Przede wszystkim pomaga utrzymać krążenie krwi w narządach płciowych, co może zapobiegać atrofii tkanek z powodu braku użytkowania. Samostymulacja generuje również uwalnianie endorfin, zmniejszając stres i poprawiając nastrój. Co więcej, gdy starsza osoba praktykuje masturbację, odczuwa fizyczną ulgę, która może poprawić jakość snu, coś niezbędnego dla ogólnego samopoczucia na tym etapie życia. W sferze psychologicznej masturbacja przywraca również postrzeganie własnego ciała. Dla wielu starszych osób jest to kluczowy aspekt, ponieważ starzenie się często wiąże się z poczuciem utraty kontroli nad własnym ciałem.
Masturbacja pozwala osobom odzyskać część tej kontroli, pomagając im poczuć się bardziej związanymi z samymi sobą. Jednakże, gdy masturbacja staje się stała lub nadmierna w starszym wieku, należy wziąć pod uwagę kilka ważnych ostrzeżeń. Masturbacja, jak każda przyjemna czynność, może stać się praktyką fizycznego przymusu. Nadmierna stymulacja nerwów narządów płciowych może prowadzić do nadwrażliwości, co ostatecznie może powodować dyskomfort lub tymczasowy spadek czucia. Zjawisko to, choć nie jest trwałe, może prowadzić do uzależnienia od większej stymulacji w celu uzyskania tego samego poziomu przyjemności, a w niektórych przypadkach może powodować frustrację lub niepokój. Jednak prawdziwy wpływ nadmiernej masturbacji w starszym wieku wykracza poza aspekty fizyczne. W mojej praktyce zaobserwowałem, że dla wielu starszych osób masturbacja staje się emocjonalną ucieczką. Wraz z wiekiem często doświadczają uczucia samotności lub niepokoju, zwłaszcza gdy słabną relacje społeczne lub rodzinne. Masturbacja w takich przypadkach może zapewnić tymczasową ulgę od tych emocji, ale jeśli stanie się jedynym źródłem komfortu, może prowadzić do jeszcze większego cyklu izolacji. Zamiast szukać towarzystwa, uczucia lub wsparcia emocjonalnego, osoba zwraca się do wewnątrz. Badania medyczne dotyczące masturbacji w starszym wieku pokazują, że z klinicznego punktu widzenia masturbacja sama w sobie nie jest szkodliwa. Jednakże, jak każdy nawyk, nadmierne pobłażanie sobie może mieć skutki uboczne. Niektóre badania wskazują, że osoby starsze, które kompulsywnie się masturbują, mogą doświadczać fizycznego zmęczenia, co może wpływać na ich codzienny poziom energii. Nadmierna masturbacja może również prowadzić do spadku motywacji do wykonywania innych ważnych czynności, takich jak ćwiczenia fizyczne, które są niezbędne do utrzymania mobilności i zdrowia układu sercowo-naczyniowego w starszym wieku. Innym aspektem, który należy wziąć pod uwagę, jest to, jak masturbacja może wpływać na relacje międzyludzkie na tym etapie życia. Chociaż prawdą jest, że wiele starszych osób żyje samotnie i korzysta z masturbacji, aby zaspokoić swoje potrzeby seksualne, dla tych, którzy mają partnerów, nadmierna samostymulacja może zakłócać wspólną intymność. Widziałem przypadki, w których częsta masturbacja zastępowała dążenie do intymności z partnerem, powodując emocjonalny i fizyczny dystans między nimi. W takich przypadkach ważne jest znalezienie równowagi, aby masturbacja nie stała się barierą dla intymnego kontaktu z drugą osobą. Na poziomie emocjonalnym i psychologicznym nadmierna masturbacja może powodować poczucie winy lub wstydu, szczególnie u osób, które dorastały w środowiskach, w których seksualność zawsze była tematem zakazanym lub wstydliwym.
Słyszałem od wielu starszych osób, że zmagają się między przyjemnością płynącą z masturbacji a wyrzutami sumienia, co jest wewnętrznym konfliktem, który może wpływać na ich samopoczucie emocjonalne. W takich przypadkach kluczowe jest uznanie, że seksualność, nawet w starszym wieku, jest naturalnym i pozytywnym aspektem życia, który nie powinien być obciążony poczuciem winy. Jeśli jednak masturbacja staje się sposobem na ucieczkę od emocji, konieczna może być terapia lub wsparcie bliskich. Ważne jest również obalenie pewnych mitów dotyczących masturbacji w starszym wieku. Nie ma dowodów medycznych sugerujących, że masturbacja powoduje trwałe uszkodzenie narządów płciowych lub przyspiesza starzenie. Nie ma również związku między masturbacją a chorobami, takimi jak rak prostaty czy poważne zaburzenia seksualne. Jednakże, jak wspomniałem wcześniej, nadmierne pobłażanie sobie może z czasem prowadzić do fizycznego wyczerpania, a nawet spadku libido. Masturbacja w starszym wieku jest naturalną praktyką, która wykonywana z umiarem może być niezwykle korzystna dla zdrowia fizycznego, nie tylko dla krążenia i elastyczności tkanek narządów płciowych, ale także dla emocjonalnej ulgi w chwilach stresu lub niepokoju. Jednak, jak w przypadku wszystkich rzeczy, kluczem jest równowaga. Jeśli masturbacja staje się codzienną rutyną, która wpływa na inne obszary życia, ważne jest, aby zająć się tym przymusem i ocenić potrzeby emocjonalne i fizyczne. Pamiętaj, że przyjemność nie ma wieku. Kluczem jest znalezienie równowagi, która pozwoli ci cieszyć się swoją seksualnością, nie stając się ciężarem. Jeśli zainteresowała Cię ta refleksja, zasubskrybuj nasz kanał Zakazane Pasje, gdzie kontynuujemy odkrywanie, bez tabu, jak przeżywamy naszą seksualność i emocje na każdym etapie życia. Do zobaczenia wkrótce.